And a few other people, including us and several others in the area, would be activated to perform our jobs, our tasks.
My i kilka innych osób w okolicy zostanie aktywowanych do wykonywania naszej pracy, naszych zadań, nie ma znaczenia, gdzie będziemy w tym czasie.
That it didn't matter where we would be at that time, it didn't matter what we were doing or what we wanted, we would do our jobs.
Nie miało znaczenia, co robiliśmy lub czego chcieliśmy, mieliśmy wykonywać tą pracę.
The woman told him he would know this was true because she was going to give him a series of predictions of events that would come to pass from this date through the 5-year period.
Kobieta powiedziała mu, że będzie wiedział, że to prawda, ponieważ przedstawi mu serię przepowiedni wydarzeń, które nastąpią od tej daty przez okres 5 lat. Zaczęła od opowiedzenia mu o sytuacji, która miała miejsce w tym momencie kilka stanów dalej z ludźmi, których znał, więc mógł sprawdzić, czy to prawda.
And she began by telling him about a situation that was occurring right that moment several states away with people he knew, so he could check this out to see if it was true. He certainly did. We all checked it out, and it was exactly true.
Oczywiście to zrobił. Wszyscy to sprawdziliśmy i okazało się to prawdą.
What the woman had told him going on in the other states actually had happened, was verifiable.
To, co kobieta opowiedziała mu, że wydarzyło się w innych stanach, było możliwe do zweryfikowania.
Of course, this made of James a believer. James was a valedictorian in a private, prestigious school.
Sprawiło to, że James stał się wierzący.
He had a career ahead of him where the sky literally could have been the limit.
Był absolwentem prywatnej, prestiżowej szkoły. Miał przed sobą karierę, w której niebo dosłownie mogło być granicą.
But the woman had told him, in 5 years you will be turned on to do your job.
Kobieta powiedziała mu również, że za 5 lat będzie musiał wykonywać swoją pracę.
It doesn't matter what you're doing or where you are. And you will know this is true by the things that occur.
Nie ma znaczenia, co robisz i gdzie jesteś.
The first thing made such an impression that she was telling the truth that James's life was put completely on hold.
Będziesz wiedział, że to prawda po tym, co się wydarzy. Życie Jamesa zostało całkowicie zatrzymane.
He dropped out of college.
Rzucił studia.
He gave up his plans for a career.
Porzucił plany związane z karierą.
His personal relationships became irrelevant.
Jego osobiste relacje stały się nieistotne.
And he thought, I've only got 5 years.
Pomyślał, mam tylko 5 lat.
I should party.
Powinienem imprezować.
I'll make enough delivering pizza on a part-time basis that I can do the things I need to do before they take me over.
Dostarczając pizzę na pół etatu zarobię tyle, że będę mógł robić rzeczy, które muszę, zanim mnie przejmą.
Of course, none of the rest of the events occurred.
Oczywiście żadne z pozostałych wydarzeń nie miało miejsca, ale jego życie zostało skutecznie zmienione na jego niekorzyść przez kłamstwa, w które mu wmówiono.
But his life was effectively altered to his detriment by the lies that he had been led to believe.
A jak wiadomo, najlepszym sposobem na przekonanie kogoś do kłamstwa jest wciśnięcie go między kilka prawd, co oczywiście zrobiła ta kobieta.
And you know, the best way to get someone to believe a lie is to sandwich it between a few truths, which is what, of course, the woman did. The 5 years, by the way, ended in August of 1993, and we're all still doing what we want, where we want, and we're not doing our alien jobs.
5 lat, nawiasem mówiąc, skończyło się w sierpniu 1993 roku i wszyscy nadal robimy, co chcemy, gdzie chcemy i nie wykonujemy naszej pracy dla kosmitów.
The aliens have given a number of stories to people throughout the years about who they are, where they're from, and we have a list, if you compile this, and at one point I think I tried to, a list of origin, planet origins for these beings that include everything from the planet Lanacane to Banlon.
Kosmici przez lata przekazali ludziom wiele historii o tym, kim są, skąd pochodzą. Mamy listę. W pewnym momencie, myślę, że próbowałam stworzyć listę pochodzenia, planet, pochodzenia tych istot, które obejmują wszystko od planety Lanokane do Banlon.
They also have given us a variety of explanations as to why they're here and why they perform certain procedures.
Dali nam również różne wyjaśnienia, dlaczego tu są i dlaczego wykonują pewne procedury. Często jednak te wyjaśnienia są ze sobą sprzeczne.
Often, however, these explanations are contradictory. And without going into a great deal of detail, I will point out just one example.
Nie wdając się w szczegóły, wskażę tylko jeden przykład.
I report on this in the book Taken.
Opowiadam o tym w swojej książce.
Several people, abductees that I have personally worked with, have been shown cloned bodies aboard craft or in facilities.
Kilku osobom uprowadzonym, z którymi osobiście pracowałam, pokazano sklonowane ciała na pokładzie statku lub w jakimś obiekcie.
And I'm going to talk a little bit more about the details of these in a moment.
Za chwilę porozmawiamy nieco więcej o szczegółach tych przypadków.
Just for purposes of the deception and the lying capability, I will use this little story.
Dla celów oszustwa i możliwości kłamstwa użyję tej małej historii. Pat, która jest jednym z przypadków w mojej książce, pokazano kopię jej ciała, które było przechowywane wraz z wieloma innymi ludzkimi ciałami.
Pat, who's one of the cases in my book, was shown a copy of her body that was in storage with a number of other human bodies.
Powiedziano jej, że to dla zmartwychwstania.
She was told it was for the resurrection.
A teraz, jeśli znasz swoją Biblię, wiesz, że kiedy nadejdzie zmartwychwstanie, wszyscy otrzymamy nowe ciała.
And now, if you know your Bibles, you know when the resurrection comes, we will all get new bodies.
Pat została wychowana w bardzo prostym chrześcijańskim, fundamentalistycznym środowisku.
Pat was raised in a very simple Christian fundamentalist background. The aliens throughout their encounters with Pat and her family had used religious symbolism to bond with the family and to instill confidence in them.
Kosmici, podczas swoich spotkań z Pat i jej rodziną, używali symboliki religijnej, aby związać się z rodziną i zaszczepić w nich zaufanie.
They'd even had Jesus beam into the room at one point when the Greys were abducting their grandmother and said, "It's okay, they're with me."
W pewnym momencie, gdy szaraki porywały babcię, do pokoju wpadł Jezus i powiedział: w porządku, są ze mną. Pat powiedziano, że to ciało, ta sklonowana kopia, będzie jej nowym ciałem do zmartwychwstania.
Pat was told that this body, this cloned copy, would be her new body for the resurrection, and this was extremely moving and religious for this woman.
Było to niezwykle poruszające i religijne dla tej kobiety.
However, another woman, also reported on in the book, was shown a copy of her new body in an entirely different scenario, of course, and was told, in fact, if she didn't cooperate with the agenda the aliens had picked out for her, she could be replaced with that body and nobody'd ever notice the difference.
Jednak innej kobiecie, również opisanej w książce, pokazano kopię jej nowego ciała w zupełnie innym scenariuszu i powiedziano jej, że nie współpracowała z agendą, którą wybrali dla niej kosmici. Mogła zostać zastąpiona tym ciałem i nikt nigdy nie zauważyłby różnicy.
And in a third case, we actually had that occur on a temporary basis.
A w trzecim przypadku faktycznie mieliśmy do czynienia z tymczasowym zjawiskiem.
A woman was abducted on her way to work and shown on the viewing screen her clone going to work in her place, and nobody knew the difference.
Kobieta została porwana w drodze do pracy i pokazano jej na ekranie, jak jej klon poszedł do pracy zamiast niej i nikt nie zauważył różnicy. Więc czy te ciała zmartwychwstałe są błogosławione przez samego Boga, czy też są zagrożone potencjalnymi zamiennikami?
So are these bodies for the resurrection blessed by God himself, or are they threatened potential replacements?
Obcy nie do końca wyjaśnili w tych przypadkach.
Aliens didn't get their stories quite straight in those cases. Fact number three.
Fakt numer 3.
In encounters, the human's perceptions are controlled, as are the human's conscious memories.
Podczas spotkań percepcja człowieka jest kontrolowana, podobnie jak jego świadome wspomnienia. Jesteśmy już bardzo zaznajomieni, prawdopodobnie z pracy Hopkinsa i Jacobsa oraz innych z koncepcją wspomnień ekranowych, szczególnie na początku lub na końcu wydarzenia uprowadzenia.
Now, you're already very familiar probably from the work of Hopkins and Jacobs and others with the concept of screen memories, especially at the onset or conclusion of an abduction event, right?
To jest coś, co jest bardzo interesujące i warte dalszego badania. Ktoś może zobaczyć dziwną sowę zamiast obcego lub małego szarego królika z boku samochodu zamiast kosmitę lub pięknego jelenia.
Someone may see a strange owl instead of the ET, or a little gray rabbit by the side of the car instead of ET, or a beautiful deer, whatever.
Nieważne. Jesteśmy zaznajomieni z ekranowaniem.
We're familiar with these screen events. What we may not be familiar with is the fact that the screen techniques go well beyond such temporary uses in the phenomena.
To, czego możemy nie znać, to fakt, że techniki ekranowe wykraczają daleko poza takie tymczasowe zastosowania w zjawiskach.
And we'll talk about that a little more later also.
Porozmawiamy o tym nieco później. Mówimy też o kontroli.
We're talking about control in fact number three.
W fakcie numer 3 jest również, że percepcja bólu może być i jest kontrolowana podczas tych spotkań z konkretnymi uprowadzonymi, ponieważ nasze odczucia przyjemności fizycznej często oddzielają przyjemność seksualną.
It's also a fact that the perception of pain can be controlled and is controlled during these encounters with particular abductees, as are feelings of physical pleasure often sexual pleasure.
And of course, the human's emotions are also controlled during these encounters.
Oczywiście ludzkie emocje są również kontrolowane podczas tych spotkań.
The fact is, you are in control of these creatures during every encounter, to some degree, more or less, normally more.
Faktem jest, że masz kontrolę do pewnego stopnia nad tymi istotami podczas każdego spotkania, mniej lub więcej, zwykle więcej. Fakt numer 4.
Fact number 4, false memories can overlay and disguise the actual events of an encounter.
Fałszywe wspomnienia mogą nakładać się i ukrywać rzeczywiste wydarzenia spotkania. Nawet w przypadku hipnozy regresywnej uprowadzony może przypomnieć sobie fałszywe scenariusze.
And even with regressive hypnosis, the abductee may recall false scenarios. I'm not talking false memory syndrome as so much as been ballyhooed lately in the press.
Nie mówię tu o syndromie fałszywej pamięci, o którym ostatnio głośno w prasie.
That's not what I'm talking about.
Nie o tym mówię.
The abductee can recall false scenarios even under regressive hypnosis, unless some effective method is used in the hypnotic process to help the abductee bypass implanted illusions.
Osoba uprowadzona może przypomnieć sobie fałszywe scenariusze nawet w hipnozie regresywnej, chyba że w procesie hipnozy zostanie zastosowana jakaś skuteczna metoda, która pomoże uprowadzonemu ominąć wszczepione iluzje.
Some of you have heard me talk before, remember an illustration of this concerning a woman named Joy, who in the 1970s had an encounter of missing time and relocation episode in California.
Niektórzy z was słyszeli mnie już wcześniej. Pamiętacie ilustrację dotyczącą kobiety o imieniu Joy, która w 1970 miała spotkanie z zaginionym czasem i epizod relokacji w Kalifornii.
Was driving in one town, 2 hours later, she's in another town, has no idea how she's gotten there.
Jechała przez jedno miasto. 2 godziny później znalazła się w innym.
She's crying, she's in hysterics, and she feels totally abandoned and betrayed.
Nie ma pojęcia, jak się tam znalazła. Płacze, wpada w histerię i czuje się opuszczona i zdradzona.
20 years later, when additional incidents occurred and finally compelled Joy to seek out some help, to find out what was going on in her life, one of the events that she looked at under hypnosis was this 2 hours of missing time in the early 70s.
20 lat później, kiedy miały miejsce dodatkowe incydenty, które w końcu zmusiły ją do szukania pomocy, aby dowiedzieć się, co dzieje się w jej życiu, jednym z wydarzeń, na które spojrzała pod hipnozą, były te 2 godziny zaginionego czasu na początku lat 70. Przypomniała sobie w początkowej fazie, że została zabrana na pokład statku i przyprowadzona przez królewską i budzącą respekt postać, która wyglądała jak król i miała na sobie szatę, pokój podobny do tego, stała na podium podobnym do tego, patrzyła na widownię wspaniałych, uśmiechniętych małych szaraków.
She recalled at the initial stage that she was taken aboard a craft and brought by a regal and awe-inspiring figure who looked like the king and had on the robe and was very much in charge, into a room much like this, stood before a podium much like this, gazed out into an audience of wonderful smiling little grays, not at all like this, thank God, and was given a book and told to read this book to the audience.
Dano jej książkę i kazano przeczytać ją publiczności. Spojrzała na książkę, a na niej były niebieskie symbole lub cyfry, których nigdy nie widziała.
She looked at the book, and it had blue symbols or figures on it that she had never seen, and she said, I can't read this.
Powiedziała, że nie mogę tego przeczytać. Nie wiem, co oznaczają te symbole.
I don't know what these symbols mean.
Odpowiedziano jej, żeby po prostu położyła rękę na każdym symbolu.
And she was told, just put your hand over each symbol, you'll receive the impression and then recite what you received to the audience.
Zrozumiesz, a następnie wyrecytujesz publiczności to, co otrzymałaś. Joy robiła to i dotykała każdego symbolu, a gdy to robiła, otrzymywała mentalnie bardzo ciepłe, podnoszące na duchu, cudowne, duchowe przesłanie, które następnie recytowała swojej publiczności.
So Joy did this, and she would touch each symbol. And as she did, she would mentally receive a very warm, uplifting, wonderful spiritual message that she would then recite to her audience.
Gdy to robiła, mówiła, że reakcja, jaką otrzymała, była pełna miłości i przytłaczającej akceptacji.
And she went through doing this, said the response she got was one of such love, such overwhelming acceptance.
Była naprawdę pod wrażeniem tego doświadczenia.
She was really awestruck by the experience.
Kiedy terapeuta, hipnotyzer poprosił ją, aby ruszyła do przodu.
When the therapist, the hypnotist asked her to move forward, there was a jump, a gap in her story, and suddenly she's back in the car, crying, hysterical, and feeling very abandoned and betrayed.
Nastąpił przeskok, luka w jej historii i nagle znalazła się z powrotem w samochodzie, płacząc, histeryzując i czując się bardzo opuszczona i zdradzona. Coś się nie zgadza.
Now, as you know, that doesn't match up.
Istnieje rozbieżność między stanem emocjonalnym, w jakim znajdowała się w samochodzie, a tym cudownym, inspirującym duchowym doświadczeniem, o którym wspominała.
There's a discrepancy between the emotional state she was in in the car and this wonderful, awe-inspiring spiritual experience she had recalled.
Myślę, że zgodzicie się, że nie pasują do siebie.
I think you'll agree they don't match up. The hypnotist noticed this, noticed the gap, and asked Joy to first program her mental computer to perceive only the truth, and second, to back up to maybe 5 or 10 minutes before she was in the car.
Hipnotyzer zauważył tą lukę i poprosił Joy, aby najpierw zaprogramowała swój komputer mentalny tak, aby postrzegał tylko prawdę, a po drugie, aby cofnęła się do 5 lub 10 minut, zanim znalazła się w samochodzie. Kiedy to zrobiła, Joy znalazła się w zupełnie innej sytuacji.
When she did, Joy found herself in an extraordinarily different situation. She wasn't reading a book to a loving and warm audience.
Nie czytała już książki dla kochającej i ciepłej publiczności.
She was naked, suspended in a beam or tube of light, being poked and prodded by a group of aliens who were using her much as a biological chart to explain, as we might to students, this is what this part does, this is what that is.
Była naga, zawieszona w wiązce lub tubie światła, dotykana i szturchana przez grupę kosmitów, którzy używali jej w dużej mierze jako wykresu biologicznego, aby wyjaśnić, jak uczniom, do czego służy daną część. Następnie położono ją na stole, przechylono pod kątem i zmuszono do znoszenia seksualnych ingerencji.
And then she was put on a table, tilted at an angle, and was forced to endure some sexual intrusions.
W tym momencie Joy, która nie mogła się poruszać ani mówić, mentalnie krzyczała do Boga i Jezusa, w którego bardzo wierzyła, aby jej pomógł, uratował ją, aby to się skończyło.
At this point, Joy, who could not move or talk, was mentally screaming to God and to Jesus, with whom she had very great faith, to help her, to save her, to make this stop.
A kiedy jej nie pomógł i musiała przez to długo przechodzić, zanim wróciła do swojego samochodu, Joy wróciła jako odmieniona osoba, czuła się porzucona i zdradzona przez swojego Boga.
And when it didn't, and when she went through this for an extended period of time before being returned to her car, Joy came back a changed person. Abandoned and betrayed, she felt, by her God.
Chociaż nie miała świadomej pamięci o tym wydarzeniu zaraz po powrocie, zmieniło to wszystko w jej życiu na 20 lat.
Although she had no conscious memory of this event immediately upon her return, it changed everything in her life for 20 years, her religion, her sexual orientation, everything about the woman.
Jej religię, orientację seksualną, wszystko w tej kobiecie. Bez programowania i pomocy w hipnozie, aby zobaczyć przeszłość iluzji i postrzegać tylko prawdę, byłaby jedną z tych osób, które opowiadają, jak cudownie było przebywać z wielkimi braćmi kosmitami.
But without having the programming and help under hypnosis to see past illusion and perceive only the truth, Joy would have been one of those persons telling you how wonderful it was to be with the great alien brothers.
Nigdy nie dowiedziałaby się, dlaczego przez 20 lat nosiła w sobie traumę i jej następstwa.
She would have never known why the trauma and the after effects she carried for 20 years existed.
Fakt numer 4 na mojej liście.
Fact number 4 on my list is that, sorry, fact number 5.
Przepraszam. Fakt numer 5. Biorąc pod uwagę wszystko, co opowiedziałam do tej pory, faktem jest, że osoby uprowadzone, takie jak ja i wielu z was, podczas gdy zgłaszamy nasze doświadczenia uczciwie i szczerze, tak naprawdę zgłaszamy społeczności badawczej informacje kontrolowane przez kosmitów jako osoby uprowadzone.
Given all that I've said so far, it is effectively a fact that abductees like myself and so many of you, while we report our experiences honestly and sincerely, we are really reporting alien-controlled information to the research community.
Nasza sytuacja jest taka, że widzimy kosmitów, ale nie możemy im wierzyć.
As abductees, our situation is this. We can see the aliens, but we can't believe them.
Nie możemy wierzyć w to, co widzimy, że robią.
And we can't believe what we see them do.